Witamy słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku, sympatyków oraz wszystkich, których interesuje działalność Kredensu Seniora na kolejnym naszym spotkaniu.
Jest bardzo bliska mojemu sercu grupa matek i ojców dzieci niepełnosprawnych. Zetknął mnie z nimi los na mojej życiowej drodze i uważam, że właśnie dzisiaj, z okazji zbliżających się świąt Dnia Matki, Dnia Dziecka, Dnia Ojca, wypadało zrobić spotkanie właśnie z tymi niezwykłymi ludźmi. Ludźmi, którzy bezwarunkowo potrafią kochać swoje dzieci, którzy swoją rolę będą pełnili do końca swoich dni. Bardzo serdecznie witam panią Wiolettę Chmara oraz pana Krzysztofa Piszczka. Jesteśmy u pani Izabeli Dyks gościnnie. Pani Izabela jest kierownikiem warsztatu terapii zajęciowej oraz wiceprezesem Powiatowego Zarządu Towarzystwa Przyjaciół Dzieci. Szanowni Państwo, motyw matki był motywem przewodnim dla wielu poetów, pisarzy z całego świata. O matkach pisał Stanisław Wyspiański, Kamil, Ildefons Gałczyński czy Adam Mickiewicz. Ale najpiękniej o życiu, o pracy matki potrafi powiedzieć sama matka. Pani Wioletto, bardzo panią proszę o chwilę zwierzeń, o chwilę prawdy. Proszę nam opowiedzieć o pracy z dzieckiem.
Jak urodziłam Przemka, to byłam bardzo młoda i już miałam dwójkę starszych dzieci i po prostu z początku nie, nie docierało do mnie, że on jest chory. Lekarze biegali w koło, coś tam badania robili, wszystko i dopiero później powiedzieli. I też nie miałam tej świadomości jeszcze, z czym się wiąże choroba zespół Downa, bo właśnie Przemek jest zespołem Downa. Dopiero później, jak wróciłam do domu, to tak pomalutku, pomalutku docierało. I jak Przemek rósł, to właśnie z, z, z jego dorastaniem to wszystko tak docierało, człowiek się oswajał z tą chorobą dopiero.
I tak prawdę powiedziawszy, nigdy nie zastanawiałam się, dlaczego mnie to spotkało. Po prostu nie miałam na to czasu, ponieważ po Przemku pojawiły się kolejne dzieci. I tak razem y, musieliśmy to wszystko ogarniać i to było na porządku dziennym. Przemek jest chory, trzeba się nim dodatkowo zająć, ale musieliśmy wszyscy wspólnie sobie z tym radzić.
Wilhelm Raabe, niemiecki pisarz, powiedział: żadna mądrość, której możemy nauczyć się na ziemi, nie da nam tego, co słowo i spojrzenie matki. Jestem przekonana, że Przemek znalazł miłość i zrozumienie w waszej rodzinie, bo w innym przypadku nie znalazłby się tutaj, w tym miejscu, gdzie jesteście, bo chcieliście mu państwo zapewne zapewnić y, jakiś normalny byt, y, przebywanie z osobami y, innymi niż tylko rodzina.
Oczywiście tak, zawsze od początku zależało mi na tym, aby był traktowany na równi z, in-, z rodzeństwem, czy z, zupełnie z innymi dziećmi, czy potem już jako teraz, już jako dorosły. No i przede wszystkim zależało mi na tym, żeby był okazywany mu szacunek. Tak samo jak teraz już mam wnuki, to nie ma tak, że one się zwracają do niego po imieniu, tylko po prostu wuja Przemek. I czy tak samo jak przyszły synowe i zięć, i to tak samo do niego z szacunkiem i z taką, po prostu to wszystko wyszło tak naturalnie.
Józef Ignacy Kraszewski, autor Starej Baśni, powiedział, że jest jedna miłość, która nie liczy na wzajemność, nie szczędzi ofiar, płacze, a przebacza, odepchnięta wraca. To miłość macierzyńska. Ja chciałabym dodać, że jest to również miłość tacierzyńska. Panie Krzysztofie, jak się kocha dzieci?
No, kocha się takie, jakie, jakie one są. One są miłe, przyjemne. Pamiętam ten dzień, kiedy Ola się urodziła. To było, wracałem z podróży służbowej. Wtedy jeszcze byłem czynny zawodowo. Wróciłem do domu i zastała mnie wiadomość. Urodziła się Ola. Wtedy jeszcze, gdy Ola się rodziła, nie było takich urządzeń typu U S G i inne, żeby zbadać od razu płeć dziecka. No, radość niesamowita. Wieczorem, bo to był wieczór, rano poszedłem do szpitala i tam siostra przełożona mówi, urodzi, ma pan córkę, ale córka jest z zespołem Downa. No ja mówię, no dobrze, no niech będzie, no jest córka. Nie dotarło do mnie. Dopiero po jakimś czasie Zrozumiałem, co to jest. To było pięć, dziesięć minut. Zabrał mnie do siebie jeden z lekarzy, który przebywał tam na tym oddziale. Wytłumaczył, na czym to polega, co to jest za zespół. Nie było wtedy internetu, nie wiedzieliśmy, co to, gdzie szukać porady. No ale to było moje dziecko. To była moja córka. I trzeba było robić wszystko, żeby ją ochronić, żeby jej zapewnić dobre życie. Zabraliśmy ją do siebie, była w domu, rosła razem z wcześniej, bo poprzednio jej starszym, ze swoim starszym bratem. I we dwójkę te dzieci przebywały ze sobą. Wiadomo, że dziecko, które jest nie, dzieckiem niepełnosprawnym, trzeba poświęcić więcej uwagi, ale z drugiej strony nie, nie można poświęcić jej aż tyle uwagi, żeby to drugie dziecko, które jest pełnosprawne, zostało gdzieś tam w kącie. To jest najważniejsze, żeby tymi uczuciami, tym absorbowaniem, zaabsorbowaniem wychowanie tego dziecka obdzielić i to dziecko niepełnosprawne, i to dziecko sprawne. I mnie się wydaje, że udało nam się to zrobić.
Ludzie to zawsze dzieci swoich matek. Bez matki nie ma poety, nie ma bohatera, mówił Maksym Gorki. To wy, państwo, pani Wioleto, panie Krzysztofie, wy jesteście bohaterami. Wam, przed wami należy chylić czoła i wam wyrazić uznanie, nasze uznanie i uważam, że należy się wam uznanie od całego społeczeństwa.
Wspomniała Pani, że jesteśmy bohaterami. Nie czuję się bohaterem. To jest moje dziecko i po prostu tak musiało być widocznie. I wielu jest ludzi, którzy mają po prostu trudniejsze życie i może bardziej mm, potrafią się zaangażować. No ja się zaangażowałam w, w wychowanie mojego dziecka, żeby ono było po prostu na swój sposób szczęśliwe, żeby nigdy nie musiało nigdzie trafić do żadnej placówki jakiejś opiekuńczej. I na tą chwilę y, myślę, że jest szczęśliwy na swój sposób, bo to, co ja uważam za szczęście, to nie zawsze jest szczęściem dla niego. I tego też musiałam się bardzo, bardzo długo uczyć.
Szanowni Państwo, może zadanie matki, ojca nie polega na dawaniu schronienia, ale obserwowaniu, jak dziecko nabiera rozpędu i łagodzeniu jego upadku, kiedy jest już po wszystkim. Jak Państwo widzicie swoją rolę w tej kwestii?
My musieliśmy z dzieciom zapewnić y, jakąś ścieżkę rozwoju.
Przyszedł ten czas, że dziecko dorosło, córka dorosła, musieliśmy ją wysłać do szkoły. Ale nie wiedzieliśmy do jakiej. Były tworzone swego czasu klasy integracyjne. Spotkałem na swojej drodze wspaniałego człowieka, tu muszę wspomnieć, pana y, Matysiaka. I on oprowadził mnie po szkole w Karnowie i powiedział: zobacz człowieku, tu znajdzie twoja córka wszystko to, czego potrzebuje. Tu jest wspaniały zespół, wspaniali ludzie. I zdecydowaliśmy się posłać córkę do tej szkoły. Ta szkoła zapewniła rzeczywiście Oli i opiekę, i wykształcenie, i zaspokajała jej potrzebę bycia wśród rówieśników. I to było ważne. Spotkała tam wspaniałych ludzi, pana Albina Splita, jego żonę, jeszcze wielu, wielu innych pedagogów. To są wspaniali ludzie, którzy rzeczywiście pomogli naszym dzieciom, bo tutaj Przemek y, razem z Olą chodzili do jednej klasy. Oni we dwójkę się spotykali i y, mieli tam jakieś swoje wspólne ścieżki. Z czasem one się rozeszły. Wiadomo, Przemek jako chłopak poszedł do jednej klasy, Ola jako dziewczyna poszła do klasy, której uczyła się tam gotowania, sprzątania. No, były to sprawy życiowe, które ta szkoła, których ta szkoła nauczyła te dzieci. I to jest właśnie to, za co jesteśmy wdzięczni temu gronu pedagogicznemu z tej, z tej, z tej szkoły.
Szanowni Państwo, słowo matka przywołuje na myśl przede wszystkim naszą własną matkę, wywołuje wspomnienia. Nieważne, że same jesteśmy matkami, to nie my dla niej się tutaj liczymy. Liczy się ona. Liczy się wdzięczność dla niej. A zaraz po niej są dla nas ważne nasze ukochane, oczekiwane dzieci. Nieważne ile mają lat, siedem, siedemnaście czy dwadzieścia siedem i więcej. Dla nas zawsze pozostaną naszymi dziećmi. Nawet wtedy, gdy jak ptaki wyfruną z naszych rodzinnych gniazd, rozpoczynając samodzielne życie. Dopiero w relacji z nimi uświadamiamy sobie, jak ważni byliśmy dla naszej rodzicielki, dla naszych rodziców i doceniamy ich troskę. Szanowni Państwo, w tym momencie chciałabym w imieniu Kredensu Seniora złożyć serdeczne życzenia naszym ukochanym mamom, naszym ukochanym tatom. Na wasze Państwo ręce, bo wy na to zasługujecie, aby na wasze ręce złożyć życzenia wszystkiego, co najlepsze, radości i samych szczęśliwych dni w życiu, szczęścia i wytrwałości.
Żebyście żyli szczęściem waszych dzieci.
Dziękujemy.